Siema, tu Bartra Szymek 81. Witam Was. Dziś będę odpakował blisterek 30 kart plus jedna karta z limitowanej edycji. A dobra, no to odpakowujemy. Może teraz chociaż się coś udało. Pierwsze jest Iniestą. 30 kart. Otworzę za ekranem. Limitka jaka będzie? Łe, zepsuł nam się obraz, zepsuł nam się obraz. Ale jest do dupy, ale jest do dupy. Okej. Dobra, tak będę nagrywał. I super. Wleciało wszystko. O, no tej limity nie mam. Nie mogłem się jej doczekać. Brak kod będzie widać. Okej. Limity to Keisuke Honda. O, tak właśnie. Mieścimy go sobie. O, tutaj będzie na ciebie świecić. No to masz problem. Paczuszki. Neymar. Drogba. Neymar. Falcao. Iniesta. Dobra, tutaj mamy Iniestę. Dwóch Neymarów. Falcao. No co za głupi obraz. No weź. No dobra. Falcao i Didiera Drogby, którego nie widać. To zaczniemy od Neymara, bo jest ich dwóch. No, co za gówno. Okej, i tak ma być. Neymar. Bez kodu. O, One to watch. Gawrowicz. Okej. Wow, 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 wow. Herb Portugalii. Ja pierdzielę. Szykuję stojaczek. Stojaczku. Będziesz miał zaszczyt mieścić na sobie herb Portugalii. Ja pierdzielę, ale szczał. I one to watch. I jeszcze tutaj bazóweczki. Bazóweczki. No dobra. Pośpieszymy się. Pierwsza paczuszka otworzona. No, no super. Iniesta.
Coś taka gruba. No i rozszarpałem. Dobra, mam dużo paczuszek z Iniesty. No dobra, to odłożymy na koniec. Mamy Johan Kabaj, Logano, Samedow, Saborio i odwróconą kartą jest, o, fans faworyt, powtórka Alexis Sanchez. No co jest cholera z tą kamerą? Stojaczek. Jeżeli coś słyszycie, to sorry. Dobra. Nie no, niech leży ten Sanchez. Leży na stole operacyjnym. Didier Drogba. Bez kodu. No dalej, co jest? Co jest, cholerka? No pewnie słyszycie moją siostrę. Ale zszarpaliśmy niestety saszetkę z Drogbą. O, już odwróciłem fans faworyt, to jest Endo. Dobra, jego tam położymy. Pewnie się dziwicie, o, ale głupie kurde, stojaczki z Lego tej. Kto stawia na filmikach porządnych stojaczki z Lego? O, pewnie myślicie, że tak proof, nie? Sorry, bo jakoś jakoś wyszło. Tak jakoś mi jakoś wyszło. Ale dobra, dobra, ciebie dalej odsuniemy. Może jakiś Top Master. No dobra, tam wiecie, że jest Portugalia. Dobra, otwieramy. Aha, paczuszko z Neymarem? Nie, to z Falcao. Może sobie, no kurde mać. No co za debilstwo. Co za debilstwo. On po prostu się zaraz zabije. Dobra, Falcao. Otworzę sobie nożyczkami. Po prostu mam ekstra nożyczki, nie? Kurde, jeszcze kartę uszkodziłem. Otwieram za ekranem. Oczywiście, no, spoko, kartę przeciąłem. Jeszcze nie mogę odpiąć, nie? No, ekstra. Przecinam głowę właśnie na niemu.
To jest jakiś goalstopper. Tak, super, mam wszystkich goalstopperów. I bazóweczki. Ostatnia paczuszka. Neymar. Mam goalstopera umieścić. O, to będzie podwójny stojaczek. Okay, jest goalstopper. Na boku. Słoneczko się przesunęło. No. Neymar. Cholera. Muszę na boku otworzyć. Będę się z tym szarpał. Szarpał. Dobra. Star Player Valencia i to już pewnie pusty przebieg. Nie, nie, nie pusty przebieg. O nie, nie, to nie jest pusty przebieg. To jest Game Changer Jesus Navas, ja pierdzielę. Ale blisterek. Nie no, ekstra, ja pierdzielę. Nieźle. Podoba mi się to. No, nieźle, nieźle, nieźle. Dobrze. Podsumujmy może. Podsumujmy, podsumujmy, podsumujmy. Łe, zgubiłem karty, je, ale jestem głupi, jest, zgubiłem karty, o, ale fajnie. Dobra. Mamy Star Playera, Walencję i powtórka to jest i One to Watch Kawralowicz. Komplet goalstoperów Claudio Bravo. Game Changer Navas, Jesus Navas. Favorite Alexis Sanchez. Help Portugalii. Fans Endo. Muszę się pośpieszyć i limitaka jest pochody. Na razie żegnam, oglądajcie mnie, subskrybujcie, lajkujcie. Następny filmik to Gift Box do Ticket. Żegnam.